Tempo! Podkręcamy tempo! Nie patrz tylko, chodź, dawaj, dawaj! Odkładaj telefon, chodź! Jedziemy! Dobra, słuchajcie, teraz ręce przy...
Ale one to robią.
Wysoko do łokcia! Wysoko do łokcia!
Ale mama musiała się dobrze nastarać, bo sporo wena tym dała.
Wysoko! Jedziemy, jedziemy! Chodźcie tutaj, nie bójcie się! Zapraszam wszystkich, słuchajcie! Będzie 12 minut fajnej zabawy, ciężkiego treningu. Chodź, chodź! Pokaż to. Oni też mają bluzy, chodź! I tempo, podkręcamy tempo! No, synek, ty to jesteś dobry. Jedziemy, jedziemy! Podkręcamy tempo, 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 tempo! Wiecie, jakie później będą dobre jedzonka wjeżdżały, nie? Nawet cheat meala możecie później zrobić. Dzisiaj jesteście usprawiedliwieni. Jedziemy! Jeszcze chwilę. O, jak taki parogus widzę idzie, ale idzie, najważniejsze. Bo każdy ma robić na miarę swoich możliwości. Jedziemy, jedziemy. Dobra, i wracamy do pajacyków, ale teraz takie 100%, dobra? Każdy na swoje 100%. Jedziemy. Ty, czempion, czempion. Czempion. Udaje, że nie słyszy. Zerwał się, następny.
No wiesz, tak za mną.
Siema moi drodzy, robimy masę. Pokażę Wam, jak można trochę urozmaicić te posiłki. Ja cały czas generalnie jem tam ryż, kaszę i tak dalej, ale tak raz na tydzień zjem sobie takiego trochę cheat meala. Tutaj pokażę Wam, co przygotowała moja dziewczyna. To jest takie burrito z przepisu Dane i Majewskiego. Jest kurczak, co tu jest jeszcze?
Szpinak, ser, fasola czerwona.
Ile to może mieć kalorii, to w sumie ciężko powiedzieć. No ale rzadko to wjeżdża, bo nie chcę się ulać, ale zawsze tam trochę można sobie urozmaicić. Także polecam Wam przepis, może wstawię, może nie, zobaczymy. Pozdrawiam. Siema moi drodzy, witam na kanale Szczepan trenuje. Jestem na delegacji, sporo się u mnie pozmieniało, zmieniłem pracę, ale jeżeli myślicie, że nie trenuję, no to się mylicie. Chociaż teraz mam ciężki okres, bo mam jeszcze obronę magisterki, dlatego robię treningi jak tylko mogę w hotelu, w pokoju. Zajmują mi powiedzmy 20-30 minut, nie dłużej. W międzyczasie jeszcze się uczę, ale teraz Wam szybko pokażę, co można robić, jak można ćwiczyć, jeżeli macie tylko pokój i tak naprawdę własne ciało i ewentualnie linki. Ja jeszcze wziąłem z sobą linki. Ogólnie to jest godzina, widzicie, ze 21 dochodzi. Oczywiście, no niestety pierwsza w nocy. Regeneracja trochę kuleje, ale pokażę Wam, jak sobie radzę na takim wyjeździe. Jem sobie filety z piersi kurczaka panierowane, można je kupić na zimno, wchodzą całkiem nie najgorzej, z płatkami ryżowymi, tam chleb. Kupiłem sobie jeszcze takie musli.
Masło orzechowe. Trochę, żeby podbić te kalorie, bo i tak w sumie jem nie za dużo teraz. No i jak robię trening? Robię sobie tutaj trening, pompeczki, zaraz wam pokażę. Co jeszcze tutaj w hotelu. Mam taką szafę, wziąłem sobie linki i zaraz wam pokażę, co jeszcze będę z tymi linkami robił. O, dobra, teraz czas na plecy. Plecy zrobię linkami, tam zawieszonymi właśnie w tej całej szafie. Mam nadzieję, że tam się nic nie urwie. No ale plecy trzeba zrobić. Nie ma to tamto, także jazda. Już wam mówię, jak to robię. Widzicie, tutaj mam dosyć mały ciężar. Mogę zrobić, nie wiem, z 30 może ruchów. Dlatego warto skupiać się na dopięciu tych pleców. Trochę jeszcze mogłoby być ciężej. Stanę sobie chyba jeszcze dalej. Także będzie większe napięcie w tej lince. No i krótkie przerwy i jazda. Jeszcze ze 3-4 serie. Później szybko barki, biceps i trzeba iść spać. Bo już prawie pierwsza. Dobra, a teraz jedziemy bareczki.
Łatwo robić super serię. Daję linkom trochę więcej luzu i jadę dalej. Powiem wam, że te pompowanie linkami aż przypomniały mi się zawody, gdy też się tak pompowałem. W sumie od tamtego czasu nie używałem tych linek, bo normalnie chodziłem na siłkę. Ale powiem wam, że jeżeli macie do wyboru nie zrobić treningu wcale, albo zrobić go linkami, no to zawsze wybierałbym tą drugą opcję. Zawsze coś. Dobra. Już po pierwszej, ale biceps też musi jeszcze zostać lekko potraktowany. Także jazda. Dobra. Jest godzina 1:15. Jestem po treningu. Pozdro. Pamiętajcie, jeśli możecie, to ćwiczcie. Nieważne gdzie, nieważne jak, nieważne z jakim sprzętem. Zawsze można się lekko spompować. Nie potrzeba do tego nie wiadomo czego. Pozdro.